Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na nową serię makijażową, którą postanowiłam zacząć na moim kanale i będzie to seria, która skupi się na moim ulubionym typie makijażu, czyli na jasnych, kolorowych pastelach. Ja osobiście uwielbiam jasne makijaże i wynika to głównie z tego, że mam właśnie taką małą powiekę i ogólnie mam bardzo blisko brwi do, do rzęs, przez co nie mam, jak wiecie, tutaj dużej przestrzeni, dlatego w smokey eyes, w ciemnych kolorach często czuję się trochę jakby taka przytłoczona i mam wrażenie, że to jakby często zaburza równowagę mojej twarzy, natomiast właśnie w takich jasnych, żywych, kolorowych odcieniach zawsze czuję się po prostu plus tysiąc. Tak więc dzisiaj zabieramy się za pierwszy odcień, będzie to niebieski. Z tej okazji przygotowałam też dla Was niebieską paczkę na rozdanie. Wszystkie zasady umieszczę w przypiętym opisie, w przypiętym komentarzu. A my tymczasem przechodzimy do make-upu. Brwi zaczynam od nałożenia korektora tutaj dookoła. I dzięki temu nie będę musiała już potem dojeżdżać podkładem do brwi. I wiem, że dzięki temu też nie zniszczę sobie swojej pracy. Używam korektor z Rare Beauty. On jest bardzo, bardzo dobry. Naprawdę go uwielbiam. Używam praktycznie ostatnio codziennie. Używam kredkę Micro Precise z Eveline. Ona jest taka dosyć miękka. To jest fajne, bo dzięki temu naprawdę. Można z nią zbudować nią, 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 nią. nią. Przez to naprawdę mocno buduje kolor, i patrzcie! No ta intensywność robi wrażenie. Naprawdę pięknie można nią uzupełnić wszystkie dziury, a na przodzie brwi użyję sobie taki oto podwójny cień do brwi, znam Cosmetics. Te cienie są mega podobne do tych z Anastazji Beverly Hills. Jeżeli szukacie czegoś tańszego, to to jest naprawdę świetna opcja. Włoski na brwiach utrwale moim ulubionym żelem do brwi z Pierre Renne. Ogólnie jak się okazuje, Pierre Renne i My Secret są robione przez tę samą firmę. Tak więc jeżeli szukacie dobrego żelu do brwi, to ten z Pierre Renne i ten z My Secret są identyczne. A ten z My Secret jest o parę złotych tańszy, więc osobiście Wam polecam tamten. Ja mam ten, dlatego go używam, ale jak mi się skończy, to na pewno kupię ten tańszy. No i generalnie jestem takim debilem, że przed chwilą ten żel nałożyłam sobie jako błyszczyk na usta, bo nie wiem, jakoś nie zauważyłam, że to jest żel do brwi. I kumacie nakładam sobie to i się dziwię w ogóle co mnie tak drapie, co się tutaj dzieje, na brwiach naprawdę sprawdza się świetnie, jako błyszczyk porażka. Przy tym produkcie cały sukces zależy od ilości. Tego żelu trzeba nałożyć naprawdę dużo i tak właśnie dobrze te włoski wytaplać, Makijaż oka zaczynam oczywiście od bazy, to będzie 24 Hours Maka. Jeżeli macie tłustą powiekę, no to ta baza moim zdaniem jest najlepszym wyborem ever. Ja od kiedy ją mam, jestem dużo szczęśliwsza, znacznie mniej tłusta, a mój make-up jest totalnie niezniszczalny. Zaczynam od jasnego beżowego cienia, który nałożę sobie tutaj na łuku brwiowym. Dzisiejszy makijaż będzie miał mocno graficzny kształt jeżeli macie ochotę na taki graficzny make-up, to pamiętajcie, że nie musicie tego kształtu rysować na spontanie, z ręki, od razu, perfekcyjnie. Jeśli chcecie, to jest parę fajnych sposobów, które uważam rąbiście ułatwiają całą tę akcję. Najlepszy sposób to w ogóle wyrysowanie sobie takiego, powiedziałabym, szablonu, który potem będziemy wypełniać. I do tego świetnie nadają się jasne kredki do brwi. Bardzo dobrze sprawdzają się też kredki do wypełniania linii wodnej, czy białe, czy niód, też świetnie pomagają właśnie tej wyrysować szablon i nie musicie się martwić, że ta kredka się będzie potem gdzieś tam przebijała. Jeżeli macie małą powiekę, to pamiętajcie o tym, aby ten szablon rysować na otwartym oku i tak samo, jeżeli macie opadającą powiekę, no bo kiedy patrzymy w dół, to nam się wydaje, że wszystko jest super pięknie, tutaj mamy mnóstwo przestrzeni i to w ogóle będzie piękny, widoczny make-up, a potem jak otwieramy oko, to większość tego makijażu znika, tak więc ten szablon trzeba sobie wyrysować na no tyle wysoko, aby było go widać na otwartym oku. Ostatnio byłam na szkoleniu makijażowym, na którym właśnie nauczyłam się takiej techniki, którą chciałabym pokazać Wam też dzisiaj. Jest to technika malowania na szmince, dlatego przygotowałam sobie szminkę z Jeffreya Stara. Jest to odcień Breakfast at Tiffany's, taki błękitny, ale dosyć zielony odcień. Potem będziemy go przykrywać trochę innym cieniem, ale dzięki temu właśnie, że użyjemy szminkę jako bazę pod cień, to ten niebieski będzie taki intensywny, nasycony. No i teraz możemy przejść do nakładania cienia, który da nam nasz końcowy kolor. I tutaj wiecie co, wymieszam sobie odcień B4 z Norwiny 2. To jest taka właśnie piękna taki piękny, nasycony niebieski, z bielą, po prostu z, z zwykłym białym cieniem, również z Norwiny, tylko to jest akurat Norwina 1 i to jest odcień C1. Ogólnie ta technika malowania na szwinkę jest zajebista, ułatwia właśnie osiągnięcie takiej pełnej, nasyconej i bardzo równej pigmentacji, a co najlepsze pod spód wcale nie musicie kłaść takiego doskonale dobranego odcienia. Ja na przykład chciałam osiągnąć właśnie odcień Baby Blue, a jedyna niebieska szwinka, jaką mam, jest taka właśnie zielona, to zielono-trukusowa i i tak wyszło dobrze. Dopóki ten odcień jest w miarę podobny, no to cień będzie i tak się do niego na tyle dobrze przylepiał, że go zakryje, a ta szwinka jeszcze wiecie, tak czy siak, fajnie podbije moc z tego koloru i to się na pewno dobrze skończy, dopóki po prostu będziecie mieli właśnie dosyć podobny odcień. Linie rzęs podkreśliłam jeszcze czarnym cieniem z tej Norwiny. No i możemy przejść do kolejnego kroku, czyli do doklejenia srebrnych drzew. Ostatnio kupiłam sobie właśnie w sklepie plastycznym taki zestawik, no i tutaj wykorzystamy te srebrne. Ogólnie zrobiłam też przy okazji szybki kurs doklejania. Więc, żeby było równo, znowu wracamy do naszych kredek. Tutaj albo warto mieć kredkę do brwi, albo kredkę do linii wodnej. No i ja osobiście lubię sobie zrobić właśnie takie kropeczki, po obu stronach przyjrzeć się, czy jest równo, i potem w miejsce tych kropeczek po prostu te żety już na luzie bez stresu doklejać. A jeśli chodzi już o samo doklejenie dżeta, no to wystarczy tego żeta chwycić pensetą, sięgnąć po klej do rzęs i tym klejem wysmarować żeta z właściwej, oczywiście, strony. Trochę dać mu czasu, żeby się osuszył. No i przykładamy w miejsce gdzie wcześniej zrobiliśmy kropkę. I gotowe. Rzęsy wytuszuję Lash Sensational z Maybelline to jest jeden z moich dwóch ulubionych tuszy na świecie. On ma taką właśnie małą, naprawdę zarobiście dopracowaną, wymyśloną silikonową szczoteczkę. Pięknie rozdziela, wydłuża, podkręca. Nie jest wodoodporny, ale jest trwały, przez co się fajnie nosi, ale też się łatwo zmywa. No ogólnie taki jak dla mnie ideał. Na początku myślałam, że dokładnie delikatne rzęsy, ale potem, jak zwykle, skończyło się na instami spierenne. No i co? Teraz możemy przejść do skóry. Mój ulubiony SPF to ten z Well Age. Pokazywałam wam go już kilka razy w ulubieńcach. Na początku nakładam jeden palec na całą twarz. Zaraz nałożę jeszcze drugi. rzeczą, która błaga o jakąkolwiek kurna reakcję jest to yy, ogólnie nie wiadomo. Może to wycisnęłam, może tego nie wycisnęłam, nie dowiemy się. Nie pytajcie, ja też nie mam ochoty o tym rozmawiać. Tak więc sięgam tu po korektor z Nabli, który jak zwykle jest niezawodny w takich sytuacjach. On ma po prostu strasznie mocne krycie, ale naprawdę potwornie mocne. Pod oczy moim zdaniem trochę za mocne, natomiast na trudne sytuacje na twarzy. Amazing! Proszę bardzo, no dosłownie jeden ruch i jest od razu dużo lepiej. No i jeśli chodzi o podkład, to dzisiaj użyjemy sobie mojego ulubieńca od ostatnich kilku miesięcy, czyli Mesaudę Milano Magic Wand. To jest odcień C35. Linia kolorystyczna C w tym podkładzie ma zarąbistą, oliwkową barwę. Jeżeli szukacie czegoś, co jest żółte i zielone, zamiast żółtej pomarańczowe, to polecam na maksa. Ten podkład ma bardzo lekkie i bardzo naturalne wykończenie, ale pomimo tego wykończenia wcale nie jest nawilżający. On jest taki właśnie pięknie lśniący, bardzo naturalny, ale też bardzo uniwersalny. Jeżeli macie celę mieszaną, tłustą i właśnie szukacie czegoś lekkiego, naturalnego, to jest świetny pomysł, ale dodam, że jego krycie jest takie, takie dosyć lekkie. Więc jeżeli macie więcej problemów, to albo zaopatrzcie się w grubszy korektor, albo po prostu szukajcie innego podkładu, bo on może, on może Wam tutaj Was nie zadowolić. Natomiast ja osobiście uważam, że moja skóra wygląda w nim po prostu cudownie. Tak na co dzień wygląda pięknie. No i na kamerze z tego, tutaj widzę w, w podglądzie, też nie ma żalu, naprawdę jest spoko. Jeśli chodzi o korektor, to wracamy do naszego Rare Beauty. Ja mam tutaj odcień 192. By the way, ostatnio w chacie znalazłam Tomaszka, przywiozłam go do studia, no i wraca do filmów, więc jeżeli ten o to, to on pognieciony, pokrzywiony jak zwykle, jeszcze do tego strasznie brudny i cały pogryziony przez mango, z tego co <gryzny> widzę, ogólnie chłopak nie ma farta w życiu. No więc teraz zabieram się za zapudrowanie strefy. Pod oczami tutaj sięgam po puder z PSP, Puff Cloud, świetny, drobno zmielony. Pięknie wygładzający, no i też ultra wydajny. Nakładam tego pudru bardzo mało. Utrwalam tylko i wyłącznie tę strefę przy wewnętrznym kąciku, ponieważ nie chcę gasić tego pięknego blasku podkładu i nie chcę, wiecie, mieć zbyt pudrowej twarzy. Jeśli chodzi o konturowanie, to mam ochotę dzisiaj na coś takiego jasnego i bardzo chłodnego, dlatego wybrałam tutaj paletkę Coconut Modeling Palette z Heana. Tutaj mamy dwa bardzo jasne, szare, chłodne odcienie, i ja nawet wiecie co, wybiorę sobie ten jaśniejszy. Żeby właśnie ten efekt był taki po prostu dyskretny, delikatny. Nadmiar, oczywiście, strzepie, ogólnie te produkty Hana do konturywania są mocne. Tak więc trzeba uważać. Ten sam bronzer wprowadzam jeszcze tutaj i łączę ten cień z nosa z okiem. Bardzo podoba mi się prostota tego makijażu, więc tutaj wydaje mi się, że dół zostawię totalnie w spokoju, więc tylko delikatnie jeszcze rozjaśnię wewnętrzny kącik białym. Znaczy nie wiem, czy to jest delikatnie, ale. Staram się to zrobić delikatnie, wychodzi jak zwykle, <grym> tak jak z tymi rzęsami. Naprawdę byłam przekonana, ale serio byłam święcie przekonana, że nałoży dzisiaj delikatne rzęsy. A oczywiście ubrałam największe jakie mam, bo po prostu nie jestem w stanie się powstrzymać. Nie wiem, no, nie mam po prostu żadnej samokontroli w takich sytuacjach. No więc tutaj nakładam małą ilość białego cienia. Dołożę jeszcze trochę różu i to będzie odcień 101 z Heana. A widzicie, co ostatnio w ogóle zmieniłam? Trochę styl malowania ust. I na początku zawsze zaczynam od kredki, ale tą kredką wyrysowuję, tak jak widzicie, tylko tutaj zewnętrzne, zewnętrzne kąciki chciałam powiedzieć, ale usta w sumie nie mają zewnętrznych kącików, bo nawet nie mają wewnętrznych kącików. W sumie nie wiem, wyrysowuję po prostu chyba kąciki ust. Troszeczkę wyrysowuję też usta na dole od spodu i delikatnie prze przeciągam ten kontur jakby w stronę łuku kupidyna, ale już nie wjeżdżam na centrum ust. Wszystkie brzegi sobie szybko tutaj rozcieram palcami, żeby nie było widać jakichś takich dziwnych, nagłych przejść. No i resztę, czyli sam środek ust, wypełniam po prostu błyszczykiem. I dzięki temu te usta są takie trochę obrysowane, powiększone i wykonturowane, ale też przez to, że nie są takie dokładnie zdefiniowane, to o dziwo wydają się większe. I od kiedy zaczęłam malować usta w ten sposób, to cały czas dostaję wiadomości, że chyba powiększałam usta, co zrobiłam z ustami i w ogóle czemu nic nie mówię. Podczas gdy ja po prostu zmieniłam styl malowania. A na środek ust nakładam taki mleczny błyszczyk z Kiko. To jest numer 02. To jest jeden z moich najpiękniejszych mlecznych nudziakowych błyszczyków. Ostatni produkt, który dzisiaj użyjemy, to jest dla mnie totalna nowość. Więc jest niestety szansa, że to zepsuje wszystko. Ale ostatnio w paczce od Nam Cosmetics dostałam coś takiego i jest to błyszczący cień do powiek. Generalnie wygląda to jak taka po prostu przezroczysta, tłusta wazelinka. No i konsystencja jest no właśnie niepokojąca. Widzicie, jest taka gęsta, ciągnąca i obawiam się, że nałożenie tego na cień spowoduje po prostu odklejanie koloru. No bo ten produkt jest strasznie gęsty. No ale trudno. Najwyżej się zapsuje. A wiecie co? Jestem tak ciekawa, jak to działa, bo nigdy czegoś takiego nie używam. I jeśli to działa, no to kurde sztos. Ja marzę o tym, żeby chodzić z mokrymi powiekami. Dobra, staram się nie odklejać całej swojej pracy. O oh Wow! To się naprawdę błyszczy! No, jestem z jednej strony zachwycona, a z drugiej strony, uczucie jest dziwne. Dobra, wy tu w ogóle nic nie mówicie. A się okazuje, że ja zapomniałam nałożyć rozświetlacz. Tak więc wracam jeszcze z Turbo Highlightem z Glam Shopu. Jestem mega ciekawa, co myślicie o tym efekcie na oczach. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podoba, czy nie. Uczucie jest dziwne, takie mocno klejące, typowo moim zdaniem do fotek albo do filmów, bo na żywo bym tego nie chciała nosić. Natomiast nie ukrywam, że mi się zajebiście podoba. Make-up skończony, jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tym efekcie na powiekach. No więc zapraszam do komentarzy, zapraszam też na Insta, do subskrybowania. Oczywiście zapraszam do następnych części z tej serii, które nadejdą. No i widzimy się następnym razem. Cześć!